Ty, a co sądzisz o Abikis na streamie?
Pewnie, może jeszcze 10 gier jeszcze zagramy, co? Innych.
No nie wiem, pytam tylko. Ja proponuję, daję pomysły. Od przybytku głowa nie boli.
Chyba ci się w głowie p***li, Max. A, już gadasz do mnie, się skupić nie mogę. Żabiki, striki, kurwa. 40 gierek zagrają może na streamie od razu.
Wariaty streamer.
Wiedźmina, kurwa, zagraj, zagraj w to, zagraj, kurwa, w sram to, może kiedy Ligusia, może TFT jakieś, może Valorancik, kurwa, może CSGO jakiś, może Overwatchek przypierdolimy, może, kurwa, Wodka przypierdolimy, może, kurwa, Dragonflighty przypierdolimy za chwilę, co?
O! O! A, no tak.
Co jeszcze, kurwa, zagramy?
DBD.
O, może DBD przypierdolimy i odinstaluję zaraz po jednym dniu, co na to?
<laughs>
O i tak, +1.
Ale wiesz, czemu odinstalowałem?
No jesteś kurwą.
Nie, bo jesteś kurwa szmatą. Bo pobrałem GTA 5, bo mieliśmy grać w GTA 5.
O, może w GTA zagramy jeszcze, co? Może co jeszcze zagramy?
Co ci poradzę, że GTA 5 zajmuje ponad 100 giga kurwa na dysku. Jebany debil tę grę robił. Sraka się robiła.
Kurwa, 7 robię, no gównem jestem obsranym.